Żołnierze wyróżnieni złożeniem przysięgi na sztandar. Do sztandarów marsz!
Złożenie przysięgi na sztandar jest szczególnym wyróżnieniem żołnierza za dotychczasową służbę, osiągnięcia w szkoleniu i dyscyplinie. Zaszczytu tego dostąpili szeregowy Przemysław Rybicki, szeregowy Kamil Marczyk, szeregowy Paweł Kańkowski, szeregowy Rafał Dębowy, szeregowy Łukasz Jaroszewicz, szeregowy Damian Kudlak, szeregowy Jacek Młotkowski, szeregowy Piotr Kulik.
Do przysięgi!
Powtarzać za mną słowa roty przysięgi wojskowej. Ja, żołnierz Wojska Polskiego. Ja, żołnierz Wojska Polskiego. Przysięgam. Przysięgam. Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej. Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej. Bronić jej niepodległości i granic. Bronić jej niepodległości i granic. Stać na straży Konstytucji. Stać na straży Konstytucji. Strzec honoru żołnierza polskiego. Strzec honoru żołnierza polskiego. Sztandaru wojskowego bronić. Sztandaru wojskowego bronić. Za sprawę mojej ojczyzny. Za sprawę mojej ojczyzny. W razie potrzeby krwi własnej ani życia nie szczędzić. Tak mi dopomóż Bóg. Tak mi dopomóż Bóg.
Po przysiędze.
Aktu zaprzysiężenia dokonał dowódca szesnastej Dywizji Zmechanizowanej, generał dywizji Krzysztof Skarbowski.
Pod oddziałem młodego rocznika. W tył, zwrot. dziesięć kroków na wprost, marsz!
Na samiutkim
A, a, a w takich butach to tak się chodzi?
W tył, zwrot. Poczty sztandarowe. Baczność. Do szyku. Marsz!
Nawet życie. Duch Święty, Duch męstwa i rady, niech wam pozwoli godnie i z honorem spełniać wasze żołnierskie obowiązki. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Brygada, spocznij!
Teraz głos zabierze dowódca
Łukasz, Łukasz, ty Proszę, Łukasz. Łukasz? Gdzie jesteś, nie? Poczekaj, bo mi zniknie. Eee... O!
Starzy gorzej idą niż ty młody.
Na końcu fajnie wygląda. To jak oni pójdą teraz? Tu, tak?
Nie, tu będą przychodzić.
A, bo oni tam przejdą. Tam robią finish. Aha. Bo my, bo my normalnie my, my, my No ty, tyle ćwiczyli, że żeby Udowodnić.
Żeby coś pokazać, się nauczyli czy nie?
Tam za garażem uwagi wszystkie.
Aha, idą.
To twoja flaga, nasz młody przyjacielu. Nie musisz kochać jej barw. O nie, to twoja armia i życie w ciągłym biegu. Nigdy nie będziesz już sam. Możesz wreszcie zachłysnąć się powietrzem i unieść do góry jak ptak. Hej, hej, możesz wreszcie zabłądzić w wielkim mieście. Urodziłeś się, by służyć nam. Właśnie Nadszedł ten czas. O, to jest właśnie ten czas. Jesteś sterem, białym żołnierzem, nosisz spodnie, więc walcz. Jesteś żaglem, szalonym wiatrem, twoja siła to skarb. Bóg jest z nami, Jego prawda jak tarcza cię ocali. Czekałeś na ten dzień tyle lat. Ruszaj z nami, z wątłymi marzeniami, z ufnością, którą jeszcze masz. Właśnie nadszedł ten czas. O, to jest właśnie ten czas. Jesteś sterem, białym żołnierzem, nosisz spodnie, więc walcz. Jesteś żaglem, szalonym wiatrem, twoja siła to skarb. Jesteś sterem, białym żołnierzem, nosisz spodnie, więc walcz. Jesteś żaglem, szalonym wiatrem, twoja siła to skarb. Jesteś sterem, białym żołnierzem, nosisz spodnie, więc walcz. Jesteś żaglem, szalonym wiatrem, twoja siła to skarb. Jesteś sterem, białym żołnierzem, nosisz spodnie, więc walcz. Jesteś żaglem, szalonym wiatrem, twoja siła to skarb. Jesteś sterem, białym żołnierzem, nosisz spodnie, więc walcz.